Siemany maneczko, ja jestem Szun i dzisiaj zaspany Szun. Będę mówić trochę o spale na filmie, ale film i tak w miarę dobrze wyszedł. Poza tym, że Dawid parę razy umarł, prawie za pierwszym razem zrobiliśmy. To będzie tak ładnie pocięte, że nie zauważycie nawet. Pamiętajcie o zostawieniu.
Łapeczki w górę oraz subskrypcji. Z dzwoneczkiem.
Mieć stroje, nie będą nas patrzeć, czy kokę bierzemy, nie?
No właśnie, tamten typ nie może wiedzieć. Nie pamiętasz?
Nie pamiętam.
Tamten typ, co tam chodzi w środku, nie może widzieć, że coś robimy. Tamtego skolbujesz.
Tylko kropniemy.
Skolbujesz go.
Koka, koka, kokaina. Sztaplarka, let's go. Gaz.
Noż.
Siadaj.
Zrzuciłeś mnie.
Sam spadłeś. Działa jednak.
Co?
Myślałem, że tylko w San Andreas działało, ale jednak tutaj też z zaplarką też to działa.
A co?
A wiesz, że z zaplarki można Wallridera zrobić? Wallridera.
Aha. Że tak przód się podnosi do góry.
Gada ci? No, patrz. Patrz, stary. Okej. Jeśli Rider skacze.
Mhm.
Wziąłeś bronię w ogóle?
Nie, a ty?
A, no ja wziąłem.
Dobra, już mam. Idziesz?
Jo, jadę.
Nie wyjeżdżaj tym.
Cześć sekundkę. Już. Kloca postawiłem tylko. Żebyś nie mógł przejść. <laughs> A jak ty przyszedłeś?
Normalnie nie zostawiłeś całego wejścia?
No umie, ty się teleportowałeś, ty wchodziłeś w ścianę, przed chwilą się tepnąłeś.
Nie. No, jedź.
Gdzie?
Daj, no, daj.
Siadaj, ja teraz poprowadzę.
Nie, ja prowadzę.
To trudno.
No, stój.
<laughs> No siadaj.
Ja prowadzę.
Siadasz czy nie?
Ja prowadzę.
Nie, bo już nas dwa razy wykryli, jak ty prowadziłeś, siadaj.
Coś... Kiedy nas wykryli? Przecież robimy to pierwszy raz.
Dwa razy. A prędzej próby, jak ostatni raz jak pierwszy raz?
No pierwszy raz dzisiaj.
A, tak, pierwszy raz dzisiaj. To w takim razie na ostatniej próbie cię nakryli dużo razy.
No dawaj samochód.
Nie, bo zjesz to.
Ty to zjesz.
Tak to masz, ale jak teraz będzie alarm z mojego czy z twojego powodu, to twoja wina będzie i za każde niepowodzenie 5% mniej masz. Okej? Z następnego napadu.
Aha.
A no jo, bo ten napad pierwszy raz robimy.
Pierwszy raz dzisiaj.
No.
Puma słyszałem.
No przecież ja ci mówiłem to.
Na ostatnim napadzie.
No.
No.
Znaczy ja w innym miejscu ją słyszałem całkowicie, ja słyszałem, jak z lotniska wyjeżdża. No i spierdałeś.
No przepraszam, nie widziałem, że tu jest woda.
To idź po kolejne auto. A bo temu chłopowi idę zabrać.
Jakiemu chłopowi?
No tam jest chłop. A to na wieży, dobra. To po prostu nie idźmy po tą kokę, tylko zabijmy go, znaczy zdejmijmy kamerę, on pójdzie do środka, weźmiemy szybko stroje i uciekniemy.
Samochód jedzie.
Co ty na to?
No spoko, samochód jedzie.
Mhm.
Some advice. When dealing with paranoid drug lords, expect CCTV everywhere.
Czekaj.
Co? Na co?
Nic do siostry gadałem. Pytała się, czy zamknę jej okno za godzinę.
Aha. A teraz kamerę zniszczyć, czy nie? Zniszczyłem kamerę. Gotowe wszystko? Gotowe?
No spoko.
Tylko tam ci ludzie się drą, nie? Dziwnie. No bierz strój, stary.
No czekaj, muszę tam przejść.
Czekaj, ja ci otworzę tą kokainę w takim razie. Koka otwarta.
No spoko, czekaj, bo ja... To są wszędzie betonowe krzaki, kurwa.
Co? Przebieram się już. No i chodź. Ja pieprzę, ja pieprzę. I od razu do środka biegnij, kokę zbierasz, nie? Chodź. Strażnika ochrony, żeby więcej czasu.
No dobra, już na spokojnie.
No i wchodź tam po kokę. No.
Give a guard a good look at it, he will see right through it. And stay away from El Rubio's personal guards. They will know you are not
Udało się.
No, już na spokojnie. Tylko auto trzeba wziąć.
Mhm.
carry more glory, but less meat.
Będzie 400, jo.
Goodies with you next
Lecimy.
No już mam pełną torbę.
No to ja będę brał w środku. Ho. Mamy autko.
O. Ty prowadzisz?
Jo, tylko sobie bardziej to, czekaj. Znajdę...
Później i tak zmieniamy auto na inne, co nie?
Nie.
Tak.
Że będziemy musieli w sumie wjechać do środka, to jest chyba logiczne.
Ciężarówkę bierzemy później.
Mhm. Ale dziwnie wyglądamy jak za ochroniarzy.
No. A gdzie była ta ciężarówka, bo ja już nie pamiętam.
Przed tym. Tutaj mogę przez to przejechać?
Tak.
Okej.
Przecież mamy stroje ochrony.
No.
Możesz to rozwalić, jeść.
Dobra. Ach, nie zdążyłem. A co jak kogoś przejadę?
Mm. No to alarm.
<laughs> Dobra. A mogę chociaż takie ładne drifty robić?
Nie.
A jak nikogo nie ma, to mogę.
Dobra, gdzie ciężarówka?
Damy radę! No była na kamerach wtedy, wiesz? To jest dużo chłopa, wiesz?
Mhm.
To mnie niepokoi.
No
Jechać? Jak gdyby nigdy nic?
mamy strój ochrony przecież.
No tak, no ci mogę gazować.
Czy on u ciebie też latał?
Nie.
To sobie zobaczysz na filmie. Normalnie jakby podskoczył i latał przez chwilę.
Dobra. A weź spróbuj ten film w 8K zrobić.
Spoko.
A wiesz, w jakiej to...
Czekaj, to jest pytanie, gdzie ciężarówka była?
A wiesz, w jakiej rozdzielczości to jest nagrane?
Jakiej?
720p.
No ale przecież robisz lepszą jakość. Tylko czekaj, ja muszę ciężarówkę znaleźć.
A nie, w środku chyba. W środku chyba była. Za tą bramą.
Czekaj, ciężarówka, masz na mapie, stary. Ominęliśmy ją.
Gdzie niby mam na mapie?
Weź sobie na mapę, nie? Masz ciężarówka, to zaznaczyłem ją.
Ale dlaczego ona jedzie?
W sumie nie wiem, może ją musimy przejąć jakoś.
Nie wiem, wracaj tam.
Weź ją zaznaczaj cały czas, bo ona mi znika.
Dobra, razem z Szunem zdecydowaliśmy, że wytniemy wam ten moment, bo tutaj jeździliśmy za ciężarówką, żeby ją zdobyć. Miłego oglądania dalszej części filmu. Ty, czemu tu jest jakiś chłop, co...
Stary, siadaj do... Nie wiem, odsuń się kawałek, chcę wsiąść. Dzięki. Dzięki. Drzwi nie mam.
Spoko. Ale będzie fajna cutscenka, pamiętasz?
Ale lagi coś tak. Wiesz co, chyba... Teraz znaczy wychodź do rezydencji. Wiesz co, no... Dużo tych napadów robiliśmy, wiesz? Myśmy już powoli wszystkie napady mylą.
Aha.
Chyba że to jest tak, gdzie strzelali bronią? Nie.
Nie.
Innego, tak? To jest rezydencja Rubio.
No, to jest super cutscenka.
Wiesz co, może nie patrzyłem wtedy, jak robiliśmy.
Czekaj, L3.
Stick to the main objective. Get into the vault.
Czemu ty prowadzisz?
Ty, czemu ja prowadzę, przecież ty prowadziłeś?
<laughs> Chwila. Patrz, patrz.
Ale ładną dziarę mam.
Siemano. <laughs>
Mhm. A wszystkie śmiesznie ci ochroniarze wyglądają.
No wiem.
Nie? Jo. Mhm. Tu ja... To lecimy.
Mhm.
Dziab.
Dziab.
It's good to be back.
Dziab.
You know where to go by now, and do not forget, the bodyguards will not be fooled by your disguise. Be careful in this area.
Dziab.
Mr. Rubio's personal bodyguards, they know their soldiers, and they will know you are not one of them, no matter what
Dziab. A ja wolnałem z kolby, on zaczął drzeć mordę.
Nie ma alarmu.
Git. Gdzie on jest?
Już nie żyje.
Nie ma klucza.
Nie.
Bo czemu on tak pistolet do ucha brał?
Właśnie nie wiem. Może się drapał po uchu.
Pistoletem? <laughs>
Jakim pistoletem? Karabinem.
Pistolet, karabin to to samo, tylko pistolet ma mniejszy magazynek i nie może stać full auto.
Jak to? Mini SMG może.
To jest kurwa pistolet?
No, pistolet maszynowy.
To nie jest pistolet. No właśnie, a to się różni pistolet od pistoletu maszynowego.
Weź ten sobie schowek, otwórz.
No.
Ten, ale ten w ścianie.
Mhm.
Może za niego jest jakiś exp dodatkowy.
Little blurry. Was that a gun made of gold?
No hajs.
O.
Good, you are at the scanner. The tool we stole from the head of cybersecurity will find
Znaczy ja wiem o tym, że jest tu ten safe i że pod biurkiem jest tagnat.
to cycle through them to match them up to
No. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
It would be rude not to check the safe, I think.
A ja w sumie mam pomysł. Ja pójdę na dół po to, ty idź na górę i poszukaj tych karty, okej?
O Boże, przecież się nie rozdzielamy.
Pozabijaj ich.
Good. Now, into the elevator.
A co za różnica? Postaraj się jakby znaleźć kartę, tylko bądź bardzo ostrożny, nie?
Właśnie ja nigdy nie byłem ostrożny.
Jak nie? A zawsze mnie pouczałeś.
No, nigdy nie byłem ostrożny.
No spokojnie, pokaż się tą swoją odpowiedzialnością, którą na udajesz.
Problem. Ja naprawdę nie umiem być ostrożny.
No skradaj się i po prostu spróbuj zdobyć tę kartę. Chociaż złoto chcemy jeszcze, nie?
Ja wolę z tobą.
No kuźwa, ja już mam ten główny cel, ale co za różnica, to znaczy ten...
Ja się boję.
I tak Cayo Perico można samemu robić, więc co za problem, żebyś spróbował, co?
Ja się boję.
Chodź.
We cannot go out using the same truck.
Powoli.
We're going to need another exit route. Extra guards just arrived. Be careful.
Aha, bo oni przyjechali.
If you see anything you like on the way out, do not be shy.
Zobaczyłem. Masz klucz? Nie masz kluczu.
Nie.
Ej, idzie kolejny. Tylko on idzie na dole, nie?
Mhm.
Chodź.
Who can say where the road goes?
Powoli. Że jak kamera nie patrzy. No i kamera nie ma takiego zasięgu, gdzie on idzie, nie?
Nie, aż tak nie ma.
Coś takiego, dobra. Czy on już kawałeczek pójdzie i go dropnę. Mam klucz.
Ma. Ale to klucz, nie karta.
Dobra. Ale to klucz. Zawsze coś.
Zawsze coś.
Będziemy mogli sobie bramą uciec na legalu, nie?
Mhm.
W sumie nie na legalu, bo właśnie okradamy coś za ponad milion, nie? <laughs>
Za milion w sumie główny cel jest, więc ten safe trochę lepszy był.
Chodź. Ja tego białego wezmę. Raz, dwa.
Czy co? Jak?
Ja tego białego wezmę. Raz, dwa, trzy.
A, no. Jest.
Okej, mamy kartę. Czekaj, kolejny idzie. Spokojnie. Odsuń się, odsuń się, go zabiję. Czekaj, a, zawrócił jednak. Też tak, idziemy od razu do tego, wiesz.
Idziemy tam, no, idziemy tam.
Mhm. No to stary, to jest w tą stronę i tak. Zna się już Cayo Perico, nie?
Do not get distracted by the view.
Dobra, poczekajcie, poszedł, chodź.
If you fall, I did not bring hose to wash you off the rocks.
Czekaj, jeszcze ten jeden dołem idzie, tylko kropnę. Tak w razie czego...
Mhm.
Chodź, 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 chodź. Jeżeli kamera nas nie widziała, to tych dwóch jeszcze trzeba kropnąć. Dawaj. Którego chcesz? Ja tego, co się karabinem drapał teraz, tylko na lewo, okej?
¿Felipe le dio las llaves?
To ja tego na prawo.
Raz, dwa, trzy.
No. ¿Me las debía quedar? Lo vi hace poco.
Okej.
Sí.
Lecimy. W razie czego tą kamerę bym jeszcze zniszczył, wiesz?
Seguro se le olvidó a ese pendejo.
Tak w razie czego.
Spoko.
Ona tak dziwnie krzywo patrzyła, wiesz?
Mhm.
Teraz nie wiem, czy ich zabijać teraz, czy nie. Czy może jakoś się przemknąć.
Nie wiem.
No i to ja poczekam, aż on się spróbuje odwrócić. Spróbuję, poczekam, aż się odwróci, co? Czekaj, bo tu jest ten dom, nie? Tutaj.
No.
Weźmy, zobaczmy, czy on patrzy na ten dom, czy on nie patrzy.
Aż tak zasięgu chyba nie ma.
To spróbujmy. Chodź. Bo wejście jest z tej strony, chodź. Nie będzie widział. Chodź. A po co ty się skradasz, skoro on patrzy na ciebie? To trzeba na sprincie. Raz, dwa, trzy.
Timing is everything.
Idealnie.
All together now.
Mhm.
Weź najpierw obraz, to nie?
Wiem, wiem, wiem.
No, tak samo się tnie widzę jak na napadzie na kasyno.
No tak. Tylko taka ile hajsu będzie z niego, no dokładnie, bo to już losowe chyba.
Czekaj. 395 tysięcy.
No. Ciekawe ile?
200...
O, mało coś. No sum dupę.
200... Mniej niż 200?
Dziwne.
To bardziej się złoto opłacało, ale dobra.
Mhm. Mamy. Teraz ucieczka tylko.
Mhm.
Teraz tak, wybieraj, bo mamy tylko główną bramę do wyboru.
No tak. A za główną bramą jeszcze jesteśmy bezpieczni.
Chodźmy.
Przynajmniej tak powinno być.
Nie ma co się ociągać. Jak co?
Przynajmniej tak powinno być. Bo jesteśmy w strojach ochrony.
Zdygałem się trochę?
Kamera go nie widziała?
Nie, na drugą stronę patrzę. Okej. Wszystkich trzeba posprzątać, co nie? Już, większość chociaż. Teraz na...
No tak, żeby przejść...
Czekaj, chodź, tu w bok. Chodź.
Tak, żeby przejść do bramy, trzeba ich zabić.
Cicho, cicho, cicho bądź!
Dobra.
Trzeba tego zabić. Tych dwóch teraz. To się ustawmy jakoś, chodź. Z boku. Gotowy? Ja bym wziął tego, którego?
No sé, pero andan por aquí.
Ja wezmę tego czerwonym, okej?
Dobra.
Pregúntenle.
Raz, dwa, trzy. Okej, kamera nie patrzy, czy patrzy? Zobacz. Nie widzi, nie? Kamera.
Nie, nie widzi.
Dobra, to chodźmy teraz tyłem. Właśnie. Chodź.
Ale musimy... Tędy nie przejdziemy.
E? Przecież tutaj, chodź. Przejdziemy.
A, dobra, tu jest za kamerą.
Ja tylko za wszystkim chcę przejść, bo nie chcę, żeby nikt nas widział. Czekaj, ten kolos sobie pójdzie.
Mhm.
Weź w montażu pokaż, który to kolos, bo ktoś może nie wiedzieć.
No kolos to jest ten z czaszką.
Pokaż, zaznaczysz, który kolos.
Czekaj, na mapie pokażę.
Wolę może już... Nie wskazuj na mapie już, tylko chodź.
Tam.
Nie zdążysz. Jestem w bramie. I tak się to powinno robić, co? 1 830 000?
Mhm.
Nikt nas nie wykrył? Jeszcze? Należy dalej szukać wyposażenia.
No zatwierdź.
Dobra, co tam?
Broni nie schowaliśmy.
Tam nas chowała.
Spokojnie.
Razem?
Nie, spokojnie. Patrz, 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 teraz się skumamy, patrz. Patrz, przycisk.
<laughs> O.
<laughs> A my się męczymy, kurwa.
Ja widzę. Debilne postacie są czasami, co? Ach.
Ja p***dolę.
No to lecimy.
A, już nic.
No, 1 600 000.
Nie, pokazywało mi 609 tysięcy na początku.
Aha, nie, aż tyle tu nie straciłeś.
Nie no właśnie, to dlatego mówię, że ja p***dolę.
Ale będzie miał dużo montowania tego.
No. Nie ukrywamy, wsiedliśmy do łódki, zginąłem, bo zaczęli do mnie strzelać i na 3 strzały poszedłem.
Następny napad taki z Cayo Perico. Zginęłeś, tak. A nie na więcej?
Na 3. Trzy razy mnie trafili i zginąłem.
No nie wiem. Jak potem ja chciałem się zabić, żebyśmy od nowa to zrobili, to mnie cały czas strzelali i nie trafiali, nie?
No, a właśnie ja miałem odwrotnie. A co, też łódką, czy samolotem też?
No łódką, łódką, tylko ja od razu po nią podpłynę.
Mhm.
Teraz tak. W tą stronę idę, sprawdźmy. Jest, chodź. Chodź. Szybko. No i pod wodą płyń. A może chcesz, to możemy nawet bez łódki samą wodą płynąć, ale nie wiem, czy ci się chce. Bo mi na przykład nie chce się.
Za długo.
Siadaj szybko. Czemu ja nie mogę wejść do niej? Co jest? Chodź.
No czekaj, bo...
Szybko. Usiądź.